Siemanko, dziś na tapetę bierzemy film, który daje w twarz akcją, humorem i Jackie Chanem w formie tak dobrej, że aż ciężko uwierzyć, że to produkcja sprzed ponad dwóch dekad. Mowa o Agencie z przypadku, jednym z tych filmów, które potrafią zrobić dzień lepszym samym faktem, że istnieją. Jak zawsze, szybkie fakty i analiza. Jedziemy. Jest to film z dwa tysiące pierwszego roku. Reżyserem jest Teddy Chan, twórca znany z zamiłowania do dynamicznych scen walki i filmowej energii rodem z Hongkongu. W rolach głównych zobaczymy Jackie Chana jako Beja, sprzedawcy sprzętu sportowego, który wpada w szpiegowską aferę. Czas trwania to osiemdziesiąt siedem minut. Moim zdaniem krótko, zwięźle i bardzo intensywnie. To na duży plus. Ale o co chodzi w tym filmie? Już wam mówię. Bay to zwykły gość, który pracuje w sklepie sportowym i marzy o przygodach. I pewnego dnia ta przygoda po prostu go dopada. Totalnie przypadkiem ratuje człowieka przed napadem. Trafia do mediów, a potem zostaje wplątany w międzynarodową aferę, gdzie miesza się C I A, koreańska mafia i podejrzana firma farmaceutyczna i tajemnicza sprawa pewnego wirusa. Bay zostaje z dnia na dzień agentem z przypadku, mimo że tak naprawdę nie wie, komu ufać, gdzie uciekać i dlaczego wszyscy chcą go dorwać. Ale jedno wie na pewno: biegać, skakać i bić się potrafi lepiej niż połowa służb specjalnych razem wzięta. Jackie Chan jest w najwyższej klasie, zarówno humor, jak i akrobacje. To jest Jackie w stu procentach. Sceny akcji są kreatywne, szybkie, pomysłowe i kręcone bez green screenów. Film trwa niecałe półtorej godziny i nie traci ani sekundy. Zero przeciągania, zero zbędnych dialogów, tylko akcja, humor i pościgi. Dużym plusem jest częsta zmiana lokacji. Hongkong, Turcja, tajne laboratoria, targowiska. Film zmienia scenerię jak rękawiczki, przez co ogląda się go mega świeżo. Nasz główny bohater to nie jest typowy agent, to zwykły facet wyrzucony w piekło chaosu. Właśnie to buduje najlepsze komediowe momenty. Jakiś minus muszę znaleźć, więc moim zdaniem jest trochę chaosu. Czasami tak wygląda, jakby ktoś ten scenariusz pisał w biegu, a sam finał? No cóż, mocny, ale emocjonalnie trochę płaski. Bardziej skupiony na akcji niż na domknięciu motywacji bohaterów. Moja ocena to siedem i pół na dziesięć. Dlaczego tyle? Bo to jeden z najbardziej rozrywkowych filmów Jackiego z tego okresu. Kapitalna akcja, świetny humor, fenomenalne popisy fizyczne i przyjemne tempo. Punkt mniej za fabularny chaos i płaskie wątki poboczne, ale jeśli oglądasz to dla przygody i czystej frajdy, wchodzi jak złoto. A teraz zamykasz oczy, bierzesz głęboki oddech i nagle jesteś jak nasz główny bohater. Stoisz na tureckim bazarze, wokół huk, tłum i ktoś krzyczy: uciekaj, oni są za tobą, a ty trzymasz w ręku czyjś plecak, który podobno może zmienić losy świata. Nagle wpadasz do łaźni, ślizgasz się po mokrej podłodze, próbujesz ogarnąć sytuację, a w tym czasie trzech gości z nożami próbuje zrobić z ciebie kebab. Więc robisz to, co Jackie robi najlepiej. Improwizujesz. Kafelki, ręczniki, wiadra, wszystko staje się bronią. Serce wali, ale nie możesz się zatrzymać. Masz jedną misję. Przeżyć, choćbyś miał zostać agentem tylko tego, że byłeś w złym miejscu o złej porze. A wy z kim chcielibyście iść na misję? Z mistrzem improwizacji i akrobatyki, czy może z jakimś bardziej profesjonalnym jak James Bond? Dawajcie znać w komentarzach. Agent z przypadku to czyste kino rozrywkowe, energiczne, lekkie i rozbrajająco zabawne. Jeśli kochasz Jackiego Chana za jego styl walki, humor i zdolność robienia z codziennych przedmiotów broni, to ten film jest obowiązkowy. Nie jest to arcydzieło fabularne, ale jako akcja komedia działa w stu procentach. Idealny seans na poprawę humoru i przypomnienie sobie, dlaczego Jackie Chan to legenda. Dzięki za dzisiejszy odcinek. Jeśli Ci się podobało, walnij lajka i suba, żeby być na bieżąco. Pozdro!